Se siente libre, se siente voz. Luz que me quema, el ritmo me guía. Ay, ay, late mi pecho, comienza la fiesta. Ay, ay, nada me frena, la noche está viva. Ay, ay, todo se enciende, la calle me lleva.
Szara, bura i ponura. Taka właśnie jest jesień, dodatkowo bardzo deszczowa. W sumie tak naprawdę jak i cały sezon, co w sumie sprzyjało wzrostowi naszej marchewki, bo znajduje się na polu marchewkowym. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o nowych odmianach, które miałyśmy w tym sezonie, a mianowicie Patsy oraz Volcano z firmy Hazera. Także zapraszam Was na nowy odcinek na naszym kanale.
Przed chwilą chwaliłam jedną marchewkę. Teraz przyjeżdżałam na kolejną działkę, jeszcze ładniejsza. Patrzcie, jaka duża. No, normalnie piękna. Piękna, żywa, zieloniutka. Wilgoć w ziemi jest, dzisiaj rano padało. <laughs> Niedługo też ma znowu padać, gdzieś koło dwudziestej pierwszej, także no, rządeczki jak marzenie, naprawdę. No i biedroneczka się znalazła, proszę bardzo, jak zapiernicza. Także z chwastami sobie poradzimy, ale grunt to przede wszystkim kiełkowanie i te pierwsze fazy wzrostu, aby marchewka się dobrze ukorzeniła. I patrzcie, jak ładnie. No, no dumna z niej jestem, piękna jest. Co działka, to ładniejsza.
Z racji tego, że nasi odbiorcy preferują ściętą główkę w marchewce, możecie zobaczyć tutaj, jak wygląda marchew w redlinie. Tutaj mamy zostawione specjalnie na te potrzeby dwie redliny, czyli dwie redliny to jest dla nas jeden przejazd, bo nasz kombajn właśnie Wykopuję dwie redliny za jednym przejazdem i zobaczcie, tej marchewki w redlinie jest naprawdę full wypas. Patsy to nie jest taka zwykła marchew. Ona po prostu na taśmie wygląda niesamowicie i to jest chyba naprawdę nasza topowa odmiana, którą będziemy powiększać w przyszłym sezonie w kwestiach powierzchni obsiewu, e, tak naprawdę odmian marchewki, bo to, co się działo na taśmie podczas kopania, to było coś niesamowitego, ale musicie to zobaczyć, także ja wam tutaj wkleję nagranie.
Popatrzcie tylko, co się dzieje. Normalnie kombajn nie daje rady przerobić, ponieważ jest tak piękna tutaj marchew. Odmiana Patsy z firmy Hazera, którą wysiewałyśmy wiosną. Coś pięknego. Zobaczcie, ile tego jest. Cały stół jest w marchewce. Caluśni. To nie jest zatrzymywana taśmą. Popatrzcie, wszystko jedna za jedną. Piękna. Coś niesamowitego. Aż nie mogę się napatrzeć.
O proszę, i stąd właśnie wyjeżdża nam nasza panienka Patsy. Żebym nie była gołosłowna, że koloryzuje czy coś takiego, to naprawdę tej masy jest sporo. Tak prezentuje się marchewka już gotowa w ostatniej prostej na kombajn. A tutaj to żółte to taka nasza chatka, która chroni nas przed deszczem, wiaterkiem, troszkę też zimnem lub ciepłem, również w sezonie letnim. O, i wszystko nam właśnie się transportuje na przyczepę. Znalazłam dwie marchewki i to są naprawdę normalne wymiary, które występują podczas kopania, także marchew jest naprawdę no, solidnych rozmiarów, także naprawdę tutaj na plon nie można narzekać. Odmiana Patsy, o której Wam już wspominałam, którą się wszyscy bardzo zachwycamy, nie tylko ja, nawet nasi rodzice, ma taką niestandardową budowę, a mianowicie jest taka walcowata, z delikatnie zaokrągloną główką, małym ogonkiem. Zobaczcie. Także w kwestiach innych marchewek, innych odmian, gdzie te budowy są bardziej szpiczaste, to ona e, tak naprawdę wyróżnia się takim niestandardowym kształtem, dzięki czemu można śmiało na kopcu ją odróżnić. Musicie wybaczyć mi mój outfit, ale jest dość zimno, mamy już około połowę listopada. My nadal walczymy z marchewką, warunki pogodowe zaczynają nam się psuć, delikatnie mówiąc, a to tylko z racji deszczu, w wyniku czego ziemia jest mokra, a to utrudnia nam kopanie. Ze mną odmiana druga z firmy Hazera, którą posiadamy w tym roku, a mianowicie Volcano. Jakbym miała ją określić jako top, to by to było top dwa u nas. Odmiana również charakteryzująca się bardzo wysokim plonem. Ładnie tak naprawdę znosiła w pewnych momentach braki wody, chociaż tak naprawdę w tym sezonie nie można było na to narzekać, w wyniku czego wszystkie odmiany, które mamy w naszym gospodarstwie, no są w fajnym również plonie z hektara, jednak dwie tutaj wymienione w danym filmie naprawdę tego się nie da ukryć, bo one, ich wzrost, ich budowa, ich waga robi wrażenie. Z tyłu za mną <laughs> jedzie już sobie ciapek. Ciapek ma za sobą zaczepione, my to nazywamy piłki. I to jest drugi etap ogławiania marchwi. Pierwszy to jest właśnie orkan, który co z większego ścina nam właśnie nać w marchewce. Następnie idą właśnie piłki, czyli po prostu talerze ząbkowane, które ścinają nam właśnie główkę, w wyniku czego już możemy wjechać kombajnem. A dalej to już wiecie, kombajn przeładowczy, to będziecie widzieć na filmie, przeładowuje nam marchew na przyczepy, z przyczepy na pryzmy i z pryzmy ładujemy na ciężarówki. Także z grubsza tak wygląda, a teraz zróbmy miejsce dla ciapka. I tak jak wspominałam, mamy piłki i tutaj na świeżutko, zobaczcie, pięknie pomarańczowo. Już kiedyś o tym wspominałam, ale naprawdę marzę o momencie, kiedy będzie można nie tylko nagrywać obraz, ale nagrywać również i zapach, bo zapach marchewki, taki świeżo kopanej, to jest tak piękny zapach, że szkoda, że nie mogę Wam również tego przesłać. Także mamy tutaj dwa zestawy z przyczepami, dzięki czemu szybciej odwozimy i tatuś nie musi nam czekać. Werka już za sterami. Korzystając z tego, że tutaj towarzystwo nam się szykuje, mogę Wam z grubsza to zaprezentować. Chłodno jest, nie powiem. O, tutaj właśnie mamy taśmę, która przeładowuje nam masę na przyczepę. Musicie mi uwierzyć, tutaj małe załączenie na obrazku, że marchew utrzymała swój piękny, zielony, intensywnie zielony kolor do ostatnich dni naci, ponieważ marchew była orkanowana no z jakieś dwie godzinki temu. Delikatnie już się nam ten kolor ściął ze względu na to, że nam to przyschło. Tutaj również możecie zobaczyć, jak wygląda, jak wyglądają redliny właśnie po orkanie. I tutaj tatuś z Werką już wjechali w redliny.
Bardzo ładnie teraz z brzegu właśnie widać główki. I to są dwie właśnie już ostatnie redliny odmiany Patsy. Zobaczcie, mam tutaj naprawdę mnóstwo marchewek, które naprawdę mają solidną masę, co również się przekłada na plon. Może nie powinnam tego mówić, ale bardzo, bardzo ubolewamy nad tym, że jedna z naszych odmian, w sumie pierwsza, którą miałyśmy z firmy Hazera, a mianowicie Extremo, zostanie wykluczone z listy. Ja nie wiem, jeżeli oglądacie to, Hazera, jak wy mogliście to zrobić, że wycofujecie tak świetną marchewkę? Mam nadzieję, że na jej miejsce wskoczy coś fajnego, nowego. Ja was będę tam obserwować. W tym roku również ją mamy i no, no piękna marchewka, niczego nie można jej zarzucić. Jednak mówię, top jeden to jest odmiana Patsy, co w sumie jest jedyną informacją, która was trochę ratuje. Także jeżeli to oglądacie, to pozdrawiam serdecznie i prezentujemy wam wszystkim <laughs> naszą marchew na polu podczas kopania. Nagrywa się? Nagrywa się. Jeżeli miałabym podkreślić jedyny minus tego sezonu, <laughs> to teraz w sumie z racji wilgoci w glebie, co utrudnia nam kopanie i to jest jedyny minus tego sezonu, bo naprawdę warzywa miały warunki idealne do wzrostu. Też zaliczyliśmy w tym sezonie, w całym sezonie, nie tylko, mar- nie tylko marchewkowym, bardzo duże wyniki tonażowe, zarównież w sumie nie tylko tonażowe, również jakościowe w buraczku ćwikłowym. Ale to nie tylko odmiany, to również podejście do odmian, stosowanie odpowiednich produktów chemicznych, nawozowych, wstrzelanie się w terminy, co jest też kluczowe. Także ze względu na wilgoć, jaka występowała, że tej marchewki tak naprawdę no nie było jej brak wody. Możemy teraz cieszyć się tak właśnie okazyjnymi sztukami na taśmie. A tutaj na przykład właśnie Volcano. I zobaczcie, zaraz wam porównam do ręki. I takich okazów nie trzeba daleko szukać. Tutaj mamy kolejne, również porównam do dłoni.
No i to są właśnie odmiany z firmy Hazera. Także jeżeli ktoś mi zarzuci, że reklama, to tamto, to naprawdę ich odmiany robią robotę. Fajnie, że mam to na świeżo opiłkowane, to mogę po prostu się tutaj przejść i wam to pokazać, bo to po prostu jest naoczny przykład tego, że nie kłamię! <laughs> O, i kolejny przejazd ciapka. W tym roku słyszy się o problemach ze sprzedażą warzyw, owoców i nie tylko. Jedną z głównych przyczyn tego, moim okiem, jest to, że tak naprawdę producenci warzyw bardzo często nie kontraktują swoich produktów, tylko idą na żywioł. Na przykład sieją dziesięć hektarów od razu na początek marchwi i później oczekują, że spadnie im gwiazdka z nieba i ktoś od razu będzie chciał to kupić. No niestety w dzisiejszych czasach takie rzeczy no zdarzają się, ale jak się zdarzą, to psują rynek. Albo z drugiej strony są później samozbiory, bo producenci mają problem i nie wiedzą, gdzie to sprzedać. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie zaczynać swoją przygodę z jakimikolwiek warzywami, to szukajcie kontraktów, dzwońcie po skupach, przetwórniach i tak dalej. No i drodzy Państwo, nastały czasy, kiedy i tutaj nas podglądają i nagrywają. To był pomysł naszego taty, aż byłam zdziwiona. Tutaj mamy kolejną. I z drugiej strony stołu również mamy kamerkę. Mam również czwartą, o, coś zaczyna nam popadywać, ale niestety zabrakło nam czasu, aby ją zamontować. Wszystko, zobaczcie, jest odpowiednio tutaj przymocowane na rurkach i tak dalej. Teraz zabieram Was do centrum specjalnego zarządzania tym systemem. Zapraszam, zapraszam. A specjalne centrum zarządzania jest tutaj. A mianowicie jest tutaj monitor z firmy T T Technology. Mamy tutaj, proszę bardzo, od nich lampy z przodu, z tyłu i tak dalej, i tak dalej. W sumie zarówno w Zetorku, w większym New Hollandzie, jak i w tym. Także do tej firmy już zaufanie mamy. Mało osób wie, ale również w swojej ofercie mają kamery cofania oraz monitory. Także zaraz wsiadam do ciągnika, aby Wam to zaprezentować.
O, teraz trochę tutaj widać, że kopanie marchewki to nie jest tylko sama przyjemność, ale i również no, wybieranie ziemi na taśmie. O, proszę bardzo, tu jeszcze oczywiście by się przydały lampy, ale dajcie nam spokojnie czasu. To wymaga przede wszystkim czasu i chęci. No i jest nasza Wera. Proszę bardzo. Tutaj również mamy lampę z danej firmy, także zapraszam Was teraz do ciągnika. I witam Was z prawdziwego centrum zarządzania. Troszkę tutaj komputerków jest. Tutaj też, nie będę zresztą pokazywać za dużo. Co za dużo, to niezdrowo. O, lustereczko jest złożone, także hello. Hello. E, mamy tutaj monitor. Zobaczcie, jakość jest naprawdę rewelacyjna. Tutaj stoi mama, ja stoję z drugiej strony. E, mamy tutaj właśnie menu do zarządzania ustawieniami i mamy monitor, do którego mamy, możemy podłączyć łącznie aż cztery kamery. I zobaczcie, mamy tutaj C H jeden, czyli pierwszą kamerę, która nie została na chwi-, na chwilę obecną podłączona. Druga kamera jest to nasz stół, na którym wybieramy z drugiej strony. Trójeczka to jest moje stanowisko pracy. Jeszcze resztki marchewki, które nie zostały wykręcone na przyczepę. I z drugiej strony taśmy. Także tatuś ma doskonały podgląd na nas, co robimy, co się dzieje właśnie na stole. Także doskonale teraz nas, nas zauważy, podejrzy. Każda kamera jest właśnie spinana na takie kabelki. Także można sobie tak naprawdę kupić jeden monitor, kilka kamerek, podłączyć do poszczególnych urządzeń i później sobie po prostu podpinać wybiórczo, w której maszynie, która kamerka, a monitor tylko jeden, także ja Wam oczywiście to podlinkuję, jeżeli będziecie zainteresowani. Wszystko jest tak naprawdę w zestawie, również taki fajny uchwycik, także niczego tutaj nie potrzeba. On jest taki, taki troszkę regulowany. O, no także to, to, to by było na tyle. Tyle z takich nowości u nas marchewkowo-sezonowych. Osobiście nie znam osoby, która nie oglądałaby bajki o nazwie Shrek. I pamiętacie, w pierwszej części, jak się nie mylę, był taki epicki cytat, że cebula ma warstwy i ogry mają warstwy. Marlenka jesienią również ma warstwy, także zobaczcie. Polarek, bluza, bezrękawnik.
Kurteczka, także troszkę tych warstw mam na sobie, ale uwierzcie mi, to wcale nie jest za dużo, to jest w sam raz. Gdy publikujemy materiały o warzywach, czy to o buraczku ćwikłowym, czy o marchwi, zawsze pojawiają się czy wiadomości prywatnej, czy właśnie pod filmami, zdjęciami, zapytania o opłacalność warzyw. Ta odpowiedź yy, tak naprawdę nie ma tutaj dobrej odpowiedzi, ponieważ jest to uzależnione od bardzo dużej ilości czynników. Także jeżeli miałabym Wam dać taką złotą odpowiedź, to daj pięć złotych. To daj dziesięć. <laughs> A tak poważnie, to jeżeli chcielibyście, chciałbyś, chciałabyś zaczynać swoją przygodę z warzywami, na przykład z, w naszym przypadku, nie wiem, z marchewką, jak jesteśmy na polu marchewkowym, no to zaczęłabym od takich podstawowych rzeczy w kwestiach tej opłacalności, jak wybór na przykład działki, przebadanie jej, czy w ogóle warunki będą sprzyjały wzrostowi, uprawie danej uprawy. Po badaniu skupiłabym się na dobraniu odpowiedniej odmiany, jaka będzie tak naprawdę Tobie pasowała, czy nie wiem, zakład produkcyjny jaką odmianę będzie preferował, czy w ogóle dostaniesz jakiś kontrakt, czy będziesz mógł, mogła sprzedać gdziekolwiek tą marchew, bo tak na czarno to, to nie jest dobrą radą i rzadko kiedy to się sprawdza, lepiej nie ryzykować. Ponadto ważnym aspektem w kwestiach opłacalności jest również sprzęt. Czyli na samym początku, już jeżeli masz park maszynowy zakładając, skupiłabym się na siewniku i później oczywiście już docelowo zbiór, czyli coś, aby doczyścić tą marchew lub po prostu sposób, wybór sposobu kopania, czy właśnie za nać, czy właśnie tak doglebowo, tak jak my to robimy na pazurkach. Więc to jest taki czynnik, który też generuje sporo pieniążków. Wiadomo, warto jest mieć swoje, bo z czasem się to zwraca, ale z kolei jeżeli chcecie spróbować, to wiadomo, że nikt od razu nie będzie kupował odpowiednich maszyn, które akurat są do warzyw dość drogie. Także na samym początku przeliczcie sobie wszystko, czy będzie to dla Was odpowiednie, czy <laughs> coś na tym zarobicie, bo tak naprawdę słyszy się teraz, że niektórzy rolnicy dokładają do swoich upraw. No oczywiście nakłada się na to sporo czynników, ale przed właśnie wysiewem warto jest właśnie wszystko przemyśleć, przeliczyć, czyli właśnie cały ten park maszynowy, nasiona, opryski, całe wszystkie te zabiegi i tak dalej.
Czy to wszystko y, będzie składało się na cenę, na plusie, która Was zadowoli. Także no, ja bym tak podchodziła do rzeczy, bo nie sztuką jest, y, jak już wspominałam lub nie, bo dzisiaj bardzo mało spałyśmy ogólnie, spaliśmy wszyscy. Całą noc kopiemy marchew. Skupiamy się, żeby to zakończyć, bo jednak, no, o tym na pewno wspominałam, <laughs> o warunkach pogodowych, że nie są korzystne, ponieważ deszczyk, no, psuje nam tutaj całą przyjemność kopania marchwi. Plon jest zadowalający, ale jeszcze teraz trzeba warunków, żeby to zebrać. Z racji tego, że mam jeszcze chwilę, wrócę myślami jeszcze do aspektu doboru odmian. Niby to jest taki błahy aspekt, ale jednak dość kluczowy, ponieważ to nie jest tak, że marchew jest jedna, buraczek jest jeden, pszenica jest jedna, tylko kto nas śledzi, no to możecie zauważyć, że tych odmian naprawdę, czy pszenicy, czy właśnie innych upraw jednak troszkę jest, czy na przykład kukurydzy, gdzie często robimy to poletkowo. Tak samo i na przykład marchewki w tym roku mamy kilka odmian i to nie jest tak, że każda odmiana jest taka sama, tylko jednak czy zapach, czy walory smakowe, czy właśnie budowa, czy również głównie przeznaczenie, czy na soki, koncentraty, barwniki, czy jest to marchew, nie wiem, do skarmienia zwierząt, czy stricte spożywcza, czy stricte przemysłowa. To jest bardzo dużo, to bardzo dużo od tego zależy później, gdzie będziecie się kierować ze sprzedażą tego.
Na ogół nie jeżdżę pod pryzmę z przyczepą, robi to nasza Wercia, ale w drodze wyjątku zrobię to specjalnie dla Was, aby Wam pokazać nasze królestwo marchewkowe w Kotlicach. Wygląda to naprawdę imponująco, ale jak i czemu imponująco, dowiecie się za chwilkę. No, w sumie już na kadrze za lusterkiem powinno być widać. A tutaj na załączonym obrazku powód, dlaczego wygląda to imponująco. To jeszcze nie koniec. Tu jest druga, a tam jest koniec. Także troszkę tego jest. Może do rosołu nie zabraknie. Jest troszkę tego towaru i mogłoby się wydawać, że marchewki nie da się odróżnić. Otóż to nie. Leżąc tutaj właśnie na kopcu można śmiało odróżnić odmianowo, ponieważ po samej budowie marchewki, która jest bardziej szpiczasta, która jest bardziej walcowata, śmiało można zauważyć,
Ale po prostu to już są lata praktyki, jak to się mówi. Także no jest tego, jest tego tutaj sporo. Wszystko ładnie podgartamy i jeszcze czeka nas, no niestety, nakrywanie. To jak Wam się podoba nasze marchewkowe królestwo w Kotlicach, dajcie znać oczywiście w komentarzach, będę czekała. Również dajcie znać, jakie odmiany u siebie uprawiacie. Może coś zmałpujemy i zasiejemy również na próbę, bo e, ogólnie polecam, e, jeżeli uprawiacie coś po raz pierwszy, nie wysiewać od razu w dużej ilości tej samej odmiany, bo może po prostu Wam to nie wyjść. A zawsze jeżeli się popróbuje, to później człowiek ma pewność, co jest dobre, a co niekoniecznie. Owerka właśnie kipruje przyczepę. Tutaj na przykład śmiało widać, która marchew została wykopana wcześniej, a która później. Przez ostatnie dni padał deszcz, więc wierzchnia, <clears throat> moje gardło, wierzchnia warstwa tutaj marchwi, czyli ta marchewka z wierzchu została umyta. A tutaj mamy tą, która była ostatnio kopana na dniach, <laughs> albo nawet i wczoraj. Ciężko to określić. A tutaj właśnie już wykiprowane przyczepy. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, które trzeba podgarnąć, aby kopiec był ładny, bo dzięki temu później będzie łatwiej to przykryć. Moim ostatnim odkryciem marchewkowym są zimowe rękawice robocze. Kto jeszcze tego nie zna, to gorąco polecam, bo to normalnie ratuje życie przy takich już niskich temperaturach. Także ja mam takie pod kolor marchewkowy, termo, polecam. Wprawdzie nie wzięłam mikrofonu, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Zobaczcie, jak to ładnie, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nic koloryzowanego, piękna marchew. I tak wzdłuż. Tyle, że na tej redlinie najbardziej jest e, widoczna ścięta główka.
Se siente libre, se siente Luz que me quema, el ritmo me guía. Late mi pecho, comienza la fiesta. Nada me frena, la noche está Ay, ay, todo se enciende, la calle me lleva.